Jedziemy się ważyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak pamiętacie, byliśmy mocno przeważeni. Zrobiliśmy update w przyczepie i jedziemy się znowu zważyć. W sumie przyczepa jest już gotowa do drogi. Auto jest jeszcze puste, ale przyczepa jest gotowa już do drogi, więc będziemy, dojdą tylko w przyczepie rowery do środka, nic więcej, więc zaraz zobaczymy, ile będziemy ważyć. Rozczepimy i zobaczymy, ile ważymy.
tausendvierhundertachtzig.
Nie, nie.
tausendsechshundertachtzig.
A czemuż tak, Marcinku?
Nie mam pojęcia. Wyjęliśmy naprawdę sporo z przyczepy. Byłem pewny, że mamy już wagę. A to będzie oznaczało, że jak włożymy rowery, to będziemy o sto kilo za ciężcy. To mnie martwi.
No, sto kilo to sporo, nie?
Hmm. Coś musimy wymyśleć. Niedobrze. A więc jak widzieliście, <laughs> ciut za ciężka przyczepa. Teraz ją jeszcze odchudzamy. No trochę faktycznie mieliśmy rzeczy jeszcze niepotrzebnych. E, wyciągamy to, co jest niepotrzebne. E, wkładamy to, co potrzebne. Bo na przykład po co nam kurtki do Włoch albo jakieś ciepłe swetry. Ale ogólnie w ogóle zaczynamy pakowanie. Więc sporo mamy do zrobienia. Pierwsze co, musimy bunię zapakować do auta. No bo tak, tak będzie nam najłatwiej później z resztą z pakowaniem. Więc dobra, pakujemy bunię.
Wygląda, że, że to jest takie bardzo proste, ale wierzcie mi, że już raz spadła. To znaczy troszeczkę za dużo gazu dodałem. E, wyrzuciło najazd i uderzyła mm, <laughs> wydechem o auto i tak wisiała. No ale tak bywa. No to pakowanie pomału do przodu. Motor zapakowany, pierwsza skrzynka. Tam z przodu e, jest szafka i stolik, kuchenka, e, kuchenka grill. E, tam jest przedłużenie markizy, tam malutki taki stolik, tam kilka kartonów czegoś. <laughs> A powinniśmy się zmieścić. Moi drodzy, ciemno jak cholepa. Nawet Joanny tam nie widać.
Oj, tam mi tam zawsze.
Mamy czwarta czterdzieści jeden i trzysta dwadzieścia pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, ile będziemy mieli kilometrów. Startujemy. Mam nadzieję, że na no, piętnastą będziemy na miejscu we Włoszech. Mamy pierwsze tankowanie. Przejechaliśmy czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Jak teraz zatankujemy jeszcze na terenie Niemiec, to starczy nam już spokojnie do celu, do Włoch. Pogoda jest paskudna. E, pada co chwilę, wieje bardzo silny wiatr, więc auto na pewno spaliło dużo. E, no ale jedziemy, jedziemy. Nie ma to, że tamto. <laughs> Powoli do celu. Auto spaliło piętnaście litrów, więc myślę, myślę, że to nieźle przy tak dużym wietrze. No i cały czas jechaliśmy sto na godzinę praktycznie. E, było mało robót drogowych, więc e, oczywiście też więcej spali. E, ale jeszcze tylko nie, sto parę kilometrów nam zostało, gdzie będziemy mogli tak zasuwać. E, no bo później wjeżdżamy już do Austrii, więc będziemy jechali już wolno. I pewnie mniej spalimy w związku z tym. Ale droga idzie ładnie, no to lecimy dalej.
Słuchajcie, właśnie e, od razu po wjeździe do Austrii e, minęliśmy czynną wagę. E, jest to wjazd od strony Füssen. I oczywiście znak był, e, że każde auto powyżej dwie tony osiemset kilogramów, ciężarowe, ale musi zjechać e, do ważenia. W związku z tym, że nie jesteśmy ciężarowym autem, e, nie musimy. Jeżeli e, chcieliby ważyć e, takie auto jak nasz, takie zestawy jak nasz, czy kampery, e, musi być dodatkowo e, z, e, musi być znak, że każde auto, a nie tylko ciężarowe, e, musi zjechać. I wtedy muszą wszystkie kampery, tak, zestawy tak jak nasz, zjechać sobie i tam będą ważone. W każdym bądź razie nas to nie dotyczyło, a na pewno jesteśmy przeważeni o pięćdziesiąt kilogramów. Bo to, co widzieliście, kiedy się zważyliśmy, byliśmy pięćdziesiąt kilogramów e, za ciężcy, wyciągnęliśmy prawie sześćdziesiąt kilogramów. Zapomnieliśmy, że byliśmy na kempingu w Holandii, was z nami nie było. To był taki prywatny ze znajomymi wypad. No i znowu dużo szkła <laughs> mieliśmy w przyczepie.
Dużo za dużo.
<laughs> Dużo za dużo. I zeszliśmy z, wa- z wagi poniżej półtorej tony, ale e, na to miejsce weszły rowery. E, każdy rower waży bez baterii dwadzieścia pięć kilogramów, niecałe, chyba dwadzieścia trzy może, jakoś tak. Więc jesteśmy przeważeni powiedzmy około, tak zawyżając, około pięćdziesięciu kilogramów. No, skończyłoby się to mandatem i musielibyśmy coś przełożyć, na pewno. E, W Austrii do dwóch procent przeważenia nie trzeba nic robić, ale dostanie się mandat i można jechać dalej. Powyżej dwóch procent przeważenia niestety trzeba już przekładać i zrobić tak, żeby była waga ok. No, my mielibyśmy trochę za dużo, więc
Ale nie byłby to problem żaden, ponieważ to
nie, w sumie wyciągnęlibyśmy chyba akumulator z przyczepy i przyłożyli do auta go i już, już by wystarczyło.
wystarczyło.
Akumulator waży dwadzieścia parę kilo, więc e, nie, nie byłoby, nie byłoby problemu, no skończyłoby się to mandatem. Dobra, jedziemy dalej. Jesteśmy już w Austrii. Za chwilę zatrzymamy się na mały postój, tam gdzie zawsze. Z, z wami byliśmy na tym postoju chyba dwa razy, trzy razy. Trzy razy już byliśmy z wami na tym postoju, my byliśmy tam więcej razy.
Dzisiaj widoki moglibyście widzieć.
Ale dzisiaj widoków pewnie nie będzie, bo pada, jest zachmurzone, więc Austria nas przywija, przy, przywija.
Bo pada.
Wita nas taką pogodą trochę mało turystyczną, ale do jazdy za to.
Parową znaczy, parową.
Janna tylko o jednym. E, <laughs> ale jedzie się dobrze, bo nie jest to deszcz, tylko taka mrzaweczka, fajnie się jedzie, dobrze. Jest chłodniej. Mamy szesnaście stopni, słuchajcie. E, a końcówka Niemiec było dwadzieścia chyba pięć.
Tak.
Chyba dwadzieścia pięć, to prawie dziesięć stopni różnicy. No ale dobra, jedzie się fajnie, przyjemnie. Klimatyzację wyłączyliśmy, bo e, zimno się zrobiło. <laughs> I jedziemy. A wy z nami.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't.
I my oczywiście e, <laughs> chwila przerwy w tym samym miejscu, przy restauracji z pięknym widokiem. Chodźcie, popatrzymy, jak to wygląda teraz. Bo ostatnio byliśmy w zimę, nie? Tak, w zimę byliśmy. To teraz w lecie zobaczcie. Chwilę kości rozprostujemy, weźmiemy coś do picia. Postawiliśmy się tak niefortunnie, ale nie ma inaczej miejsca. Dobra, idziemy, spojrzymy na jeziorko i za chwilę będziemy dalej jechali. Fajniej wygląda w lecie. Wycięli tutaj trochę drzew, więc widok jest ładniejszy. Spójrzcie na kolor tego jeziorka. Super wygląda. Jakby słońce było, było jeszcze ładniej. No niestety chmury są nisko, więc góry pokryte chmurami w sumie, nie śniegiem tym razem. No już tam foty strzela, normalnie foci tutaj także, kurczę.
Kolor wody jest po prostu nie do pobicia, jak Malediwy, nie?
No ciekawe właśnie, czy będzie to widać na kamerce, jaki jest ten kolor wody, ale jest naprawdę super. A tu jest ta knajpka, jak ktoś chce, może sobie coś tam zjeść, coś się napić. Toalety też są. Jest taki fajny przystanek tutaj. Miło jest, aczkolwiek jest hałas od ulicy, bo tu na tej ulicy jest bardzo duży ruch, bo jednak to jest taki wlot tutaj do Austrii, od strony Niemiec, od strony Füssen. No dobra, ale jedziemy dalej. Weźmiemy coś do picia, wyciągniemy z lodówki i jedziemy dalej. Zestawik stoi. No, akurat nam ktoś tutaj zasłania. No dobra. To w drogę. Dojechaliśmy już w sumie do autostrady, która leci na Innsbruck. Akurat my jedziemy w drugim kierunku, nie, nie na Innsbruck, ale e, my nie jedziemy autostradą. Nie kupiliśmy winietki, ponieważ my tej autostrady użylibyśmy około, nie wiem, czy dwadzieścia kilometrów. I tylko na te dwadzieścia kilometrów musielibyśmy wykupić e, przynajmniej na dziesięć dni, bo taka jest najkrótsza ta winietka. Stwierdziliśmy, że wole, wolimy za tą kwotę napić się jakiegoś dobrego drinka i pojedziemy sobie te e, kilkanaście kilometrów dosłownie wzdłuż e, autostrady za darmożkę. Jesteśmy dusi grosze. <laughs> Tu jedziemy nową drogą. E, to jest ta droga, której nie było w zeszłym roku, co jechaliśmy przez taki drewniany mostek wąziutko, wręcz po krzakach. E, a teraz jest już fajna droga i można tutaj sobie normalnie jechać. A my jechaliśmy to, o tam widać kawałek, <laughs> gdzie barierki są. <laughs> Z rowerzystą się nie można było minąć.
Tabliczkę, ale no już nawierzchnia jest. <laughs> To jest u nich normalne. No i tu jest tablica. Zobaczcie, robią sobie zdjęcie. Jesteśmy we Włoszech. Prawie u celu podróży. E, dzisiejszej podróży. Spójrzcie, a tu jest kemping, na którym staliśmy właśnie w zeszłym roku. On jest bardzo blisko tej wieży w wodzie. O, tutaj, ale nie było miejsc wolnych i niestety nie mogliśmy się tu zatrzymać. Trudno, jedziemy kawałeczek dalej. Tam mamy miejsce zamówione. Uuu, bo mi tutaj przyjdzie mandat. Zdążyłem, widzieliście? Tu tak wyglądają fotoradary. Trzeba uważać, bo jak pamiętacie, w zeszłym roku dostałem mandat pod Wenecją.
Nie wiadomo skąd.
No ale no, przy, ściągnęliśmy i zdjęcie i tak dalej, więc niestety sto pięćdziesiąt euro musieliśmy zapłacić. No trudno.
Co, Marcinie, dojechaliśmy, nie?
Dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Idę do recepcji i ustawiamy się zaraz. Ale ustawiłem się bardzo źle, bo ludzie nie mieli przejścia. Ale już poprawiłem to. No dobra, to lecę do recepcji, zameldować się, które miejsca i się rozkładamy. Ustawiamy się już na placu, ale spójrzcie, jak jest wokoło pięknie. Wszędzie góry. No jest po prostu cudownie. Bardzo mało ludzi jeszcze na kempingu. Nie wiem, czy będzie więcej, czy nie. W sumie dzisiaj piątek to pewnie już by byli. Jest bardzo fajnie. Ustawiamy się w tą stronę, ponieważ dzisiaj bardzo duży wiatr jest, wiecie? I e, żeby nas osłoniło od wiatru, tak sobie staniemy.
Mogli wieczorkiem posiedzieć.
Tak. Wypić jakieś winko.
Place są duże, trzeba powiedzieć.
Place duże, jest woda i zlewnia z szarej wody na placu, więc cóż tam więcej potrzeba. Dzisiaj się kąpiemy do woli, pływamy normalnie w naszym <laughs> prysznicu. Przyczepa ustawiona, będziemy tu tylko dwie noce, a się auto ustawia, żebyśmy mogli wypakować wszystko i w krzaki wjedzie, zobacz. Ach, nie wjechała, a byłoby na filmie, no. Kurczę. Ale mamy brudne auto, a było myte przed wyjazdem. No trudno. Tak sobie staniemy. Mamy cień i jesteśmy od tego pioruńskiego wiatru osłonięci. Bardzo duży wiatr. No dobra, musimy się wypakować, bo musimy, musimy przygotować cały sprzęt na jutro, a jest co robić. I rozstawieni. Już się relaksujemy. Słuchajcie, no jest wspaniale. Po prostu wspaniale. Pokażę wam widok, na który my teraz patrzymy. Tak, to jest widok, który my sobie teraz oglądamy. Po prostu mega, mega miejscówka.
Jak widzicie, już bunia też wystawiona. Za chwilę będziemy ją przygotowywać. Zrobimy z niej takie małe studio nagrań, więc obwisimy ją kamerami na jutrzejszy przejazd. Wygląda to dobrze, ale spokojnie, <laughs> jest wszystko dobrze. Znaczy chodzi o to, żeby ten przewód od ładowania do kamerki doprowadzić do przodu, żeby on nie był nigdzie na wierzchu, więc trzeba było to rozebrać. Teraz przeprowadzę, połapię trytytkami i będzie dobrze, będzie tutaj do ładowania kamerki, bo to o to głównie chodzi, żeby była kamerka ładowana. No i dlatego trzeba było szybciutko bunię rozebrać, aby na jutro była gotowa. Mamy mały rekonesans, to znaczy chcieliśmy zobaczyć basen. Jutro się wybierzemy. Całkiem, całkiem, tym bardziej, że jest w cenie kempingu, więc po południu pójdziemy się popluskać.
Musieliśmy się tu wdrapać.
Tak, wy nie widzieliście tego, ale poświęcaliśmy się ogromnie.
Poszliśmy od plebanii.
I jeszcze w klapkach. <laughs> Ale idziemy z powrotem. E, chcieliśmy też kupić na kempingu e, marmoladę. Taką e, wytwarzaną, e, że tak powiem, ręcznie, rzemieślniczo, ale nie mieliśmy pieniędzy przy sobie, a kartą nie można było zapłacić, więc jutro kupimy, spróbujemy, czy jest smaczna. E, tak, takie lokalne, fajne rzeczy.
My lubimy tak wyrobów lokalnych.
Zobaczymy, czy dobra, czy nie dobra, ale dopiero jutro. No szkoda, ale nie można było za marmoladę, nie można gotówką zapłacić. Tak prawdę mówiąc, to nie wiem, czy tam w ogóle można gotówką, yy, znaczy gotówką, kartą, czy tam w ogóle kartą można zapłacić. Ale sprawdzimy jutro, a jak nie, to też musimy wybrać pieniążki, żeby zapłacić za kemping, bo nie mamy gotówki. No, to jednak sprawdzimy to. O, ale jest pod górkę. I znowu ja, kozica górska, pięknie wbiegłem do góry.
Klapeczka.
W klapkach.
Taki typowy turysta w górach.
Tak. <laughs> Narysy w klapkach. <laughs> A jutro tam się wybierzemy, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie. Tam, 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 wysoko, daleko e, jest e, rolnik, który sprzedaje mleko. I pojedziemy tam do góry kupić mleko. I jakieś w ogóle wyroby z mleka ma tam. E, więc znowu lokalna, że tak powiem, produkcja. Zobaczymy, ale tam pojedziemy motocyklem.
Powtarzam się, bo, bo, bo bardzo lubimy.
No, również.
Lokalne.
Również się powtarzam. Lokalnie to znaczy dobrze. Przeważnie.
Jesteśmy w krainie jabłek, jak widać.
Tak.
Wszędzie jabłonki rosną.
Słuchajcie, właśnie. Wszędzie jabłka. Tam w ogóle jest kemping. Tam, tam, tam. I wszędzie na tych zboczach nie ma winorośli, tylko są jabłka. Jabłka i gruszki. I to jest takie
Taki rejon. Nie, no są winorośla, Marcin, no są winorośla.
zagłębie. A no tak, pojedynczo, ale ogólnie są e, jabłka i gruszki wszędzie.
W większości tak.
A, i co ciekawsze, e, one są, zobaczcie, pięknie zielone. Ja wam spróbuję pokazać dlaczego. Mimo że to, no teraz może akurat nie jest tak bardzo gorąco, ale przeważnie jest gorąco, jest sucho. Ale oni sobie tu z tym radzą. Zobaczcie. Jest wąż. Co kawałek, tutaj może nie widać, ale zaraz wam pokażę tam niżej. Tam lepiej widać. E, co kawałek jest taki jakby spryskiwacz i oni podlewają te drzewka.
A rosną jak winogrona, słuchajcie, na skarpach.
O, zobaczcie tu. <laughs>
Pionowo na górę.
Kurczę, wejść tam iść i zbierać?
Na takich, na takich tarasach bardzo ładnie to wygląda.
O, ja nie mogę. No, to jak nad Mozelą winogrona.
Winogrona, tak.
Tak wygląda kemping. Nasza przyczepa tam jest, tam, tam z boku tak nie widać. Ale taki nieduży, tak jak my lubimy właśnie. Nieduży, spokojny, cichutki kemping.
Tak, z pięknymi widokami.
Ach, tu są. O, już widzę. Pokażę wam to dokładnie. Zobaczcie. I takie są zamontowane. Takie spryskiwacze. I drzewka są podlewane.